I zobaczmy, skorpiony, jak co w tym miesiącu, jak listopad dla Was się szykuje. Zaczniemy od kart przewodnich. Listopad dla skorpionów. Na samym początku oczywiście najlepsze życzenia. Niech Wam się szczęście, niech Wam się darzy. Niech ten czas Wam sprzyja. Zobaczmy. Listopad dla skorpiona. Dzisiaj bardzo szybka musi być to wersja, ponieważ nagrywam w ostatnim momencie, a więc no jeszcze muszę przewidzieć czas na obróbkę i nie jest to takie oczywiste. Skorpiony w listopadzie, skorpion w listopadzie. Co Wam się tutaj chce pokazać? I zobaczmy, jakie karty takie jesienne dzisiaj dla Was. Zmiana czasu dzisiaj jest, wyobraźcie sobie, akurat jest to ten moment. Bardzo tego nie lubię. I zobaczmy, skorpion. Co jest miesiącem dla Was? A więc energia miesiąca dla skorpionów, wyzwanie dla skorpionów, rada i zobaczmy pod spodem arcykapłanka. A więc piękna energia, piękna karta także w tej talii. Ja sobie jeszcze zobaczę arcykapłanka, ok. Mm. Być może są wśród Was te skorpiony, które ukrywają swoje uczucia, które też być może zmieniły odrobinę, albo inaczej, ten miesiąc będzie także wprowadzał Wam pewne zmiany, które mogą stanowić podstawę przyszłych Waszych relacji, Waszego także postrzegania siebie, Waszej atrakcyjności, Waszej wrażliwości. Przede wszystkim tutaj może chodzić o wrażliwość, a więc o to, co także jest nową taką, bym powiedziała, umiejętnością albo dodatkową znajomością dla niektórych. Rzucam hasła, znaki. No i też jest tu w niektórych przypadkach ta zmiana, czy też ta decyzja, albo też ta umiejętność dostosowania się do czyichś, być może także tych miłosnych parametrów, podyktowana niestety, muszę powiedzieć, trochę kwestią taką no, pewnych, pewnych, pewnych nie, pewnej nierównowagi, ale może to wynikać z tego, że są tutaj względy albo finansowe mocno uwypuklone, albo jest to także dla niektórych potrzeba uleczania tego, co tym zdrowiem, co tą równowagą, co tą waszą umiejętnością dobrego funkcjonowania, czy w związku, czy w relacji, czy właśnie ze swoimi emocjami jest. No i ten miesiąc może Was troszeczkę gdzieś bardziej może dystansować lub wyciszać, jeżeli chodzi o zbyt dużą emocjonalność, bądź też może Was bardziej ukrywać w poczuciu Was, Wam ukrywać także być może innych uczucia, bo w zależności od tego, w jakiej jesteście pozycji. Nie wszystko musi być takie odkryte, jawne, świadome. Może tutaj się dużo dziać na poziomie nieświadomym, może się dziać dużo także na poziomie tego, co taką jest no, owianą gdzieś bądź co bądź zawoalowaną historią albo tajemnicą niekiedy. Może też tu chodzić o jakieś tajemnice, może też chodzić o pewne skrywane, tak jak powiedziałam, lub grę pewną pozorów. Tak mi tutaj się pokazuje, więc być może co innego czujecie, myślicie, a innego coś być może także okazujecie. Co, słuchajcie, jest w tym miesiącu? Zobaczmy. Pierwszą kartę sobie weźmiemy, zaczniemy od tej przewodniej. Ja mam dzisiaj taką akustykę otwartą, ponieważ nie mam, no nie mam słuchawek, wyobraźcie sobie, gdzieś mi zaginęły. Uważność, świadomość. Nie musisz się odnajdywać, musisz wrócić do siebie, drogi skorpionie. Tak mówi do ciebie ten miesiąc. A patrząc dokładniej, pamiętaj, kim byłeś, zanim przyszedłeś na świat. Kim byłeś przed strachem i niepewnością. Pamiętaj o swoim rdzeniu, o swojej miłości, swojej lekkości. Pamiętaj o dziecku w tobie, co ono kiedyś kochało, do czego dążyło. Kiedy poczułeś, że żyje, zasługujesz na to, aby spotkać siebie ponownie. A więc nie musicie się odnajdywać, ważne, abyście wrócili do siebie. A więc spotkajcie siebie, tak mówi do Was ten miesiąc. A miesiąc w kartach także się pokazuje w piątce kielichów, a więc w takiej trochę trudnej energii, wyzwanie, rada. Zobaczmy dlaczego. No dobra. E, drogie skorpiony, energia tego miesiąca, ponieważ ja może jeszcze wyciągnę sobie dwie karty zaraz na miłość i na pracę, tak jak zawsze, ale zobaczę, jak to czasowo pójdzie. A więc miesiąc mówi wyraźnie, nie musisz się odnajdywać, musisz wrócić do siebie. I powiem tak, jest to bardzo wymowne, bo być może sprawa dotyczy właśnie tego, co jest poszukiwaniem nie w swoich rewirach siebie samego, a może też poszukiwaniem lub naginaniem rzeczywistości do czyichś oczekiwań. A więc nie musisz się odnajdywać, drogi skorpiony, w tych sytuacjach, nie musisz się naginać, zwłaszcza że pokazała się jedna ważna karta, która mówi, że w tym wszystkim ważne będzie przejście na inny zupełnie poziom dla Ciebie. A więc są wśród Was skorpiony, które w tym miesiącu z jakimiś emocjami będą się być może troszeczkę ukrywać, nie będą mówić pewnych rzeczy wprost, może będą pewne rzeczy także samodzielnie czy samotnie uleczać. Dla niektórych skorpionów może się pojawić tutaj kwestia także takiej no, romansowości, czy dwóch różnych obiektów Waszych westchnień i stąd być może tutaj się pojawia taka potrzeba w Was. Czy się odnaleźć, czy do siebie wrócić, z kim wrócić, do kogo wrócić. Czy tam, dokąd wracam, jestem sobą, czy jestem tam, dokąd wracam. Czy muszę się odnaleźć, czy muszę się dostosować. A dzieje się dla Was tak, ponieważ miesiąc pokazuje wyraźnie, że są tutaj jakieś być może dylematy, czy też jakaś konieczność pójścia dalej, pójścia do przodu, wyjścia z jakiejś także może mało komfortowej sytuacji albo z takiej sytuacji, która nie jest rozwojowa.
Istotne w tym wszystkim jest to, abyście sami siebie nie karmili strachem, lękiem, obawami, aby psychika wasza działała bardzo poprawnie, jeżeli chodzi o tą waszą doskonałość i werwę, taką chęć życia czy chęć działania. Bo miesiąc pokazuje, że być może będziecie chcieli zatrzymać się na jakiejś mieliźnie, że być może będziecie chcieli pewne rzeczy no, w jakimś takim emocjonalnym być może niepogodzeniu, czy jakimś takim dyskomforcie trawić, ale może też być tak, że to jest energia, która dopiero do Was zmierza, a więc to ten miesiąc może nie będzie zbyt hojny tak emocjonalnie, żeby dostrzec to, co dobre, fajne, postępowe właśnie. I tutaj może być taka gdzieś potrzeba odnalezienia siebie, czy pójścia, czy wrócenia do tego, co, co Wami, mówiąc wprost. Wyzwaniem dla Was jest giermek mieczy, a więc pewna sytuacja, czy pewien, pewien splot sytuacji w tym miesiącu będzie wymagał od Was pewnej być może stanowczości, pewnego być może takiego też rozumowego podejścia. To karta, która, jak wiecie, no, jest związana z, z umysłem, a więc tutaj naprawdę może być w tym miesiącu bardzo ważne dla Was, aby kogoś prześwietlić albo żeby coś zobaczyć. Bądź też gdzieś odciąć się także od tego, co iluzoryczne. Gdzieś może mi mówić także o tym ta arcykapłanka, co gdzieś być może ukryte, długo, tak gdzieś permanentnie także skrywane przed Wami. A więc ten miesiąc może być dla Was bardzo taki w potrzebie takiej błyskotliwej myśli, błyskotliwej idei, aby można było coś tutaj dostrzec, aby można było się nad czymś być może zahaczyć, zaczepić. W tym wyzwaniu tego miesiąca macie szansę zobaczyć pewne być może niesprawiedliwości, być może pewne rzeczy dadzą Wam znać o tym, co zabiera Wam energię, co zabiera Waszą witalność, co w jakiś sposób także być może uszczupla to, co jest potrzebą Waszej egzystencji. A więc tutaj, drogie skorpiony, macie nie tylko szansę, ale widać, że bardzo mocno także jest w Was być może ta potrzeba, żeby coś zrozumieć, żeby coś także omówić, żeby także wyczulić siebie na to, co odbiera Wam chęć, czy jakąś taką energię, no właśnie, pozytywnych wibracji. Tu może być także wyzwaniem dla Was pod kątem chociażby pracowym, no jakaś, jakaś burza mózgów, jakieś wdrożenie chociażby jakiegoś planu. Coś, co także jest związane z dużą rywalizacją, a więc z konkurencyjnością innych ludzi. Macie dwie piątki, pamiętajcie, a więc tutaj także czas będzie Was być może bardzo także mm, chciał przekonwertować na coś mm, takiego, czego sami być może jeszcze w sobie właśnie nie odnaleźliście albo do siebie wrócić musicie po to, co sprawia Wam także przyjemność, po to, co sprawia Wam po prostu poczucie także solidności, ale Przede wszystkim spokoju ducha. O duży spokój ducha w tym miesiącu tutaj u niektórych gra się toczyć będzie, bo pokazują się także dla niektórych być może przeprowadzki, wyjazdy albo sytuacje, które wymagają od Was większej odwagi i wiary w siebie. Wiary także w to, że robicie słusznie, że to nie jest tylko i wyłącznie przypadek, że to nie jest tylko i wyłącznie być może decyzja innych, ale właśnie Wasza, osobista. Zobaczmy jeszcze na szybciutko, co słuchajcie w e, uczuciach, a więc praca uczucia jeszcze dla Was z innej talii, praca uczucia. Karta, no i właśnie, w pracy pokazuje się złodziej. Musicie tutaj uważać, a w uczuciach dziewiątka mieczy. Może to nie być kierowane czytanie do wszystkich skorpionów, macie urodziny, więc ja chciałam, myślałam, w ogóle liczyłam, że tutaj się jakieś, słuchajcie, same słońca pojawią, ale jest tutaj słonecznie, bo wbrew pozorom, że są to karty, które mówią o jakimś takim chwilowym być może trudzie i niekoniecznie, który musicie odczuwać, bo on może być bardzo przejściowy, bardzo taki też na, na bazie pewnego impulsu i właśnie odkrycia lub wyrwania siebie. Układ tych kart pokazuje, że za chwilę tam właśnie jest to słońce, że w tym miesiącu, jeżeli pozwolicie sobie na to, żeby się nie dać oszukać, żeby się nie dać być może no jakoś tak omamić, czy sprowokować także, pamiętajcie, macie bardzo dużą szansę do tego, żeby pokonać własne chociażby słabości, czy własne obiekcje, jeżeli te Wam towarzyszą. Bo być może nie chodzi o żadną dramę, pamiętajcie, tylko być może chodzi o jakąś emocję w Was, która wymaga ustabilizowania, która wymaga rozjaśnienia, obgadania także. A mówiąc emocje, mam na myśli chociażby mieszane gdzieś uczucia względem jakichś konkretnych dla Was decyzji. I ten miesiąc może przynieść Wam rozwiązania. W pracy uważajcie tylko na to, co jest energią, która ciągnie Was w dół, która być może wysysa z Was energię. Mogą to być też ludzie, którzy będą trochę gdzieś może tacy, no właśnie, tajemniczo, niekoniecznie szczerością pałający, ale pod płaszczykiem pewnych nawet własnych smutków mogą gdzieś także w ten sposób odbierać Wam energię. A więc uważajcie na to, co nie bezpośrednio także uderzać w Was może, ale w takie gdzieś energie wiszące w powietrzu, krążące gdzieś wokół, czy takie energie, które no ewidentnie wykorzystują Was do swoich celów. Na to tutaj być może uważajcie i gdzieś ten miesiąc także mi pokazuje, że jeżeli już o tym wiedziałyście lub właśnie próbowałyście wejść w jakąś skórę, być może nie swoją, to ten miesiąc Wasz urodzinowy wypycha Was z tej energii, prosi, abyście wyszły, abyście walczyły o swoje, abyście miały tę odwagę, abyście absolutnie się nie dały także zastraszyć, zwłaszcza być może swoim słabościom, czy swoim e, takim jakimś nieuzasadnionym obawom czy lękom, czarnowictwu. Koniecznie o tym zapomnijcie. Cieszcie się życiem, chwytajcie radość. Pokazały Wam się trzy karty, które sygnalizują, że jest przed Wami jakiś nowy początek, że jest przed Wami jakaś być może ważna inicjatywa lub decyzja.
Chwytajcie się za to, co jest wasze, gdzie nie trzeba was szukać, ale bądźcie tam, gdzie jesteście u siebie. Tak trochę się pokazuje. A więc, drogie skorpiony, ten miesiąc mówi: walcz o swoje, bądź odważny, bądź konkretny, bądź rzeczowy, wykaż się tym, co w tobie najlepsze i wracaj do siebie. Cokolwiek by to znaczyło. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Pamiętajcie o aktywności, pamiętajcie o komentarzach. Ja oczywiście za każdą jedną Wam serdecznie dziękuję, mocno ściskam, buziaki, ślę, trzymajcie się. Hej!